Dzień dobry, jeden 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 siedem siedem siedem. Pytania zostały zadane. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie odpowiedzi na nie. Najpierw zbuduję piramidę, która już nawiąże do Twoich pytań, przekaże najistotniejsze dla Ciebie informacje, a potem zbuduję jej trzeci wymiar, by uzupełnić odpowiedzi na wszystkie Twoje pytania. To jest przekaz dla Ciebie. Popatrz, to jest podróż. Ty jesteś gotowa do podróży. Ta karta nawiązuje do pierwszego Twojego pytania dotyczącego uwolnienia się. Ty jesteś gotowa, by się uwolnić. Nadszedł czas, by się uwolnić. Popatrz, pytasz o live'a, o pewną szkatułkę, która się otwiera, w której jest światło odpowiedzi, ale ty nie widzisz. Do tego nawiązuje już ta karta, która pokazuje dosłownie twoją duszę w tej męskiej postaci. Ona trzyma, popatrz, odpowiedzi i ta dusza czeka, ta istota czeka, ta informacja czeka pod twoim domem. Nie da się nie zauważyć. Bardzo blisko ciebie są odpowiedzi, są informacje. Dlatego na live'ie pojawiła się ta szkatułka dosłownie za twoimi plecami. Tutaj masz mężczyznę, który symbolizuje duszę, istotę, która jest, by pomóc, by przekazać wiedzę i ona czeka pod twoim domem dosłownie. Nie da się ominąć. Jest wiedza dla ciebie. Popatrz, czego ona dotyczy. Co tutaj jest problemem? Chodzi tutaj o bliską relację. Wojna róż. W bliskiej relacji dwie strony naprzeciwko siebie stoją. Tutaj nie ma jeszcze walki na miecze, ale są poróżnione te dwie strony. Popatrz dalej. Jeszcze bardziej subtelna karta, która pokazuje twoją duszę. Światło, ten mędrzec, to jest znów światło miłości, mądrości, które puka do drzwi twojego serca, byś otworzyła, byś otworzyła się na duszę. Popatrz, że twoja dusza i duchowo, na tej karcie duchowo puka do drzwi twojego serca, ale także i fizycznie na wiele sposobów chce przekazać tobie odpowiednią wiedzę i wskazówki. Popatrz, że ta fizyczna i niefizyczna inteligencja, dusza otacza kartę bliskiej relacji i konfliktu. Coś tutaj nie zostało zamknięte.
Popatrz dalej. To jest królowa zwojów. Tutaj mieliśmy króla zwojów. To jest tytułowa królowa Akaszy, żeński aspekt duszy, przepięknej istoty, która dosłownie z nieba schodzi, by przekazać tobie wiedzę. Popatrz, że na pięć kart trzy karty odnoszą się do duszy. Popatrz, jak bardzo, z jak wielką mocą i z każdej możliwej strony twoja dusza próbuje się do ciebie dostać. Popatrz, że ty jesteś gotowa już do tej podróży razem z duszą. Jesteś gotowa, by wsiąść do tego pociągu. A cały problem tyczy się bliskiej tobie osoby, bliskiej relacji. To jest ten problem. Jak bliska dla ciebie to jest osoba, o tym świadczy, że w tym samym ustawieniu, na tym samym poziomie pojawił się król i królowa tego samego rodzaju. Jest to bardzo bliska relacja, duchowo jest to bardzo bliska relacja. Popatrz dalej. To jest ten mężczyzna, król kluczy. Kiedyś był wolny, niezależny, majętny, dobrze mu się powodziło, dobrze mu się żyło, był ponad innymi, jak to król biznesu, król monet. Ale czym dalej, tym się odwrócił, stracił swoje możliwości, swoją wolność, niezależność, majętność, jego znaczenie jako króla, możliwości przywództwa, to wszystko osłabło. To jest cały czas ten sam mężczyzna. Popatrz dalej, serce piramidy. Może i ten mężczyzna bardzo mocno stracił na swojej wartości w twoich oczach, w oczach innych osób, ale on kocha. Tu jest miłość, która idzie od serca. Popatrz. Serce piramidy i to jest twój król miłości. Niżej jest ten konflikt, ta niezałatwiona sprawa. Jego serce kocha, ale fizycznie on stracił dla ciebie na wartości, na znaczeniu. I jest podróż. Podróż do nowego życia, do nowego świata. Zostawienie tego, co było. Ten mężczyzna odwrócony to jest to, co było. To jest ten mężczyzna, o którego ty pytasz. On w jedną stronę, a ty w drugą stronę. On kocha, on puka do drzwi twojego serca, ale stracił na wartości w twoich oczach.
I ty się uwalniasz. Uwalniasz od tego mężczyzny. To jest twoja przyszłość, uwalnianie się od niego. Pora zapomnieć, pora przeciąć wszelkie karmiczne więzi, myśli, emocje. Popatrz, że w sercu piramidy twoja dusza, która na tylu kartach tutaj się pokazała, wskazała tobie główną przyczynę twoich życiowych rozterek. To jest ten mężczyzna, król miłości. Pytasz się, od kogo czy od czego masz się uwolnić z przeszłości? No od tego mężczyzny. Pracujesz nad uwolnieniem się właśnie od niego. Pytasz, co może zrobić, żeby się uwolnić od negatywnych myśli, złych doświadczeń z przeszłości. Popatrz, jest walka. Walka w bliskiej relacji, znów karta róż, znów problem. W miłości, w bliskiej relacji faktycznie jest tutaj problem. Ale to jest zima. Zima mówi o tym, że ty fizycznie nie dość, że nie powinnaś, to ty nie możesz nic tutaj zrobić. Więc fizycznie ty nie podejmujesz żadnych tutaj kroków, bo nie możesz. Popatrz na tą ochronę. Ty jesteś zaopiekowana, ty jesteś chroniona. Żadne złe siły, te negatywne myśli, emocje, ta przeszłość, ona nie ma do ciebie dostępu, bo ty jesteś chroniona, te skrzydła tego archanioła, więc ty fizycznie nie możesz podjąć żadnego działania. Ty możesz tylko duchowo zaufać duszy, ona ciebie ochroni. Pytasz się, kim naprawdę jest były partner. To jest bardzo dojrzała, bardzo doświadczona stara dusza. Wiele przeżyć, wiele doświadczeń. On będzie innym przekazywać wiedzę, mądrość. Innych będzie uczyć. Stara dusza. Co on planował? Dlaczego relacja nie przetrwała? Bo taki był plan. Popatrz. To jest stara dusza. W tej księdze życia, przed tym życiem on zaplanował tę relację i jej rozpad. To wszystko było zaplanowane. Wszystko jak w zegarku. Punkt po punkcie, godzina po godzinie. Taki był plan. To mądra, dojrzała dusza. Wszystko ustaliła przed tym życiem. Wydarzyło się to, co miało się wydarzyć. Tu nie było żadnych niespodzianek. Pytasz się o przyszłość. Zostajesz w domu. Zamykasz się w domu.
Brakuje tutaj obfitości, brakuje różnych rzeczy, które chciałabyś mieć, może pieniądze, jakieś przedmioty, ale w tym domu jest coś, co jest dużo więcej warte niż wszystko inne. Tu jest miłość. Popatrz, jaka piękna karta się pojawia. Nie dość, że ta aura przepiękna, to jeszcze tutaj są inni. Jest miłość, nie jesteś tu sama. To jest twoja przyszłość. Czego ty nie zauważyłaś? Popatrz, ty nie wierzysz. Popatrz, w co ty nie wierzysz. Za tym oknem jest duchowa świątynia, czyli twoja dusza. Dwa światy pokazują świat materii, ziemskich relacji, ziemskich egotożsamości, awatarów i duchowość, głębie, przyczyny wszystkiego. Ty nie wierzysz w te przyczyny. Nie wierzysz, że dusza jest obok ciebie, że działa razem z tobą, że jesteście połączeni od zawsze na zawsze. Nie wierzysz, że dusza może mieć wpływ na twoje życie. Może nie wierzysz w to, jak bardzo ten mężczyzna jest tobie bliski, jak jest to stara dusza i jak bardzo zaplanowała swoje życie. Także i twoje. Ty i on jesteście ukazani jako król i królowa zwojów, więc wy razem to planowaliście. Wy razem macie mądrość. Wy razem tutaj siedzieliście. Wydarzyło się wszystko, co miało się wydarzyć. Ale ty teraz będziesz uwalniać się od tego mężczyzny, bo taki jest plan. Masz się uwolnić. Masz zacząć otwierać się na duszę. Otwieranie się na duszę polega na wyciszaniu umysłu. Wyciszanie umysłu to brak myśli. Jeżeli nie ma myśli, to nie ma negatywnych emocji i nie ma przeszłości ani przyszłości. Jest czysta świadomość i dusza. Nad tym ty teraz będziesz pracować. Kontakt z duszą. Uwolnienie się od mężczyzny na każdym poziomie. Na ile to tylko jest w tym życiu możliwe. Bo taki był wasz plan i waszych dusz. Taka lekcja, takie doświadczenia. A ty jesteś w trakcie tej lekcji. To był przekaz dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.